Cześć Przemku.
Witam cię serdecznie.
Kamil z Abplanalpu. Przemek, w ogóle dziękuję, że znalazłeś dla nas czas.
Staram się, wiesz, to nie...
Osobowość telewizyjna, osobowość telewizyjna. Jak łączysz w ogóle pracę, hobby ze swoim biznesem, z tym, że występujesz, prowadzisz program i nagle jesteśmy tutaj, w twoim warsztacie.
To ja ci powiem, to jest bardzo proste. Spoiwem tego wszystkiego, hobby, pracy, rajdowania tak dalej, jest tylko jeden element, to jest moja żona. <laughs> Tylko dzięki niej, wiesz, ona jakby, ona ogarnia wszystko, dzięki czemu ja mam dużo bardzo czasu i staram się to jakoś tam kleić między sobą.
Mhm. Mhm.
Poza tym praca jest podstawą, potem jest telewizja, potem jest dopiero ściganie. Ściganie jest hobby, to jest jakby ten ostatni element całej układanki.
O żonie nie mam pytania, od razu mogę uprzedzić. Natomiast słuchajcie, drodzy Państwo, dzisiaj mamy Przemka Szafrańskiego, to jest nasz szef załogi. Szef załogi, która generalnie jeździ w rajdach rallycrossowych.
Tak.
Dlaczego rallycross?
A to prozaiczne.
Łatwiejszy niż asfalt?
To nie, po pierwsze ja od 20 lat jeżdżę terenówkami, to jest pierwsza rzecz.
Mhm.
To dla mnie offroad i serwis jest Land Roverowski, co prawda to jest mini, no ale gdzieś tam to nawiązuje. Offroad jest dla mnie zabawą od lat.
Mhm.
Przeprawowe jeżdżenie w terenie, no nie, błoto, woda, <laughs> ja już jestem stary, mi się nie chce po prostu.
Nie chce ci się.
A tutaj zawsze zakładam, że skoro odcinek jest jakiejś tam długości, to w przeprawówce się go bardzo wolno pokonuje. Ja tutaj ciach, pach, szybko przyjadę, mam go z głowy i już mogę odpoczywać, więc to dlatego.
Ile rajdów tak w ciągu roku starasz się ewentualnie uczestniczyć w ilu rajdach?
6 do 7.
6 do 7?
Nie da się więcej, auto się rozpada, ja się rozpadam i to po prostu, poza tym prawda jest też taka, że to są budżety, to już nie jest zabawa dookoła komina gdzieś, tak?
Aha. Aha.
To już jest zabranie dwóch mechaników, pilot, ja, noclegi, transporty, logistyka, przyczepa serwisowa, to wszystko, no to generuje koszty, co powoduje, że no nie da się w to bawić na okrągło, a poza tym gdzieś właśnie trzeba znaleźć tą równowagę, ta praca, ta telewizja jeszcze, tak?
Mhm. Mhm. Logistyka. Mhm. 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 Mhm.
I rodzina.
No i dobrego sponsora, prawda? Abplanalp.
Tak, no proszę bardzo, bardzo, jak dobrze połechtać własne ego, masz rację, zgadzam się z tobą w 100%.
Właśnie. Ach, musiałem. Musiałem.
Oczywiście, że tak, no jakby wszystko to się opiera tak naprawdę o partnerstwo, bo nie da się inaczej.
Mhm.
No ja ani nie miałbym możliwości finansowych, ani też pewnie chęci do tego, żeby z własnych pieniędzy to wszystko finansować i oczywiście dzięki waszemu między innymi wsparciu w ogóle to ta cała zabawa i cały ten cyrk na kółkach jeździ.
Mhm. Mhm. Jasne. Co ostatnio się zepsuło? Co ostatnio zepsułeś? Chciałem powiedzieć.
To banalne, nie ja zepsułem, kamień zepsuł. <laughs> Kamień wielkości koła urwał prawe tylne koło podczas odcinka specjalnego przy około 50 na godzinę.
Kamień. Zły. Mhm. Mhm.
Po prostu nie był widoczny, był pod piachem schowany, ale był bardzo miękki ten piach i rzeczywiście po prostu postawiło nas bokiem, wyrywając prawą przednią zwrotnicę i prawy przedni wahacz.
Mhm.
Tylny, przepraszam, tylne koło.
To było
To było w Szczecinie.
w Szczecinie, na Baja Szczecin.
Tak, na Baja Szczecin. Dlatego szybka reanimacja przed teraz Bają Szczecinek, czyli mniejsza wersja Bai Szczecin to Szczecinek.
Na Baja Szczecin. Szczecinek. Mhm. Mhm.
Ale już wszystkie części poprzyjeżdżały, już właśnie montujemy, nawet gramy materiał o tym, co składać, jak składać i co się dzieje z samochodem.
Powiedz kilka słów o tym, co my będziemy dla ciebie robili, bo słyszałem, że jest coś zlecenie jest jakieś u nas, żeby naszej maszynie zrobić.
Tak, jest. <laughs>
Ciężka rzecz, ciekawa.
Znaczy, Rzeczywiście kładę nacisk na to, że był to nie fart, więc koncepcja pod tytułem, że wyprodukujecie tarcze hamulcowe, które dadzą mi 35% więcej farta w jeżdżeniu, to jest <laughs> bardzo miła koncepcja.
Tarcza. Mhm. Wow. Mhm.
35% to jest szansa o kolejne 20 km dalej przejechane. To jest bardzo dużo.
To jest bardzo dużo. I w końcu prawie ukończenie rajdu.
Tak, to jest oczywiście. Trzymajmy kciuki, nie mówmy o tym, tylko trzymajmy kciuki.
Trzymamy kciuki.
Będzie tarcza, będzie zamontowana, wtedy będę mógł o tym mówić jakoś bardziej radośnie i ten.
Super.
Natomiast sam pomysł od Was jest rewelacyjny. To jak to będzie działało, to będzie to bardzo dobrze.
Mhm. Dobrze. W kolejnym odcinku też będzie trochę o tarczy, o produkcji. Chcemy pokazać naszym widzom, naszym klientom także to.
Tak. Znaczy właśnie chciałem, bo tutaj rozmawialiśmy, że będę chciał zajrzeć do Was w ogóle, zobaczyć, jak Wy to produkujecie, jak powstaje te 35% farta na tarczy hamulcowej.
Zapraszam. No to już jesteśmy umówieni. Przemku, kilka słów o aucie. Wszyscy wiedzą, że to jest Mini, tak?
Samochód, pierwsza rzecz.
Ale tak naprawdę to...
No właśnie, to nie do końca tak jest. To jest auto telewizyjne. Wszyscy mówią, o, ty go kiedyś w wojnach samochodowych w Turbo kupiłeś i rzeczywiście tak było, ale go sprzedałem, ale go odzyskałem z powrotem.
Mhm.
To jest ramoklatka przestrzenna, czyli tak naprawdę cała konstrukcja samochodu oparta jest o grubościenną rurę, która jest pospawana w kształt klatki zgodnie z przepisami FIA, tak zwanym historycznym, już można powiedzieć, załącznikiem J.
Mhm. Mhm.
To jest załącznik, w którym są upchane wszystko, jakie kąty, jakie grubości rur, jakie elementy montażowe mają być zawarte w takiej klatce.
Mhm.
Do tego dołożone jest nadwozie mniej więcej obłożone z mini, czyli mówimy o przodzie, o dachu, o tylnej części, o drzwiach. Oczywiście to wszystko jest wybebeszone ze wszystkich elementów, które są zbyteczne, które tylko ważą, a nie wnoszą już nic do konstrukcji, bo nośną jest ta klatka właśnie.
Mhm.
Nośną nie jest nadwozie jako takie, tylko ta klatka. Do tego no nie ma żadnych plastików, wszystko jest wyprute do zera, żeby z tej masy uciekać. Tylna klapa przykrywa tak naprawdę miejsce, gdzie są mocowane koła zapasowe i to wszystko. I za serce samochodu robi silnik, to jest V6, czyli widlasty silnik sześciocylindrowy, 2,7 pojemności, benzyna od Vitary, to jest Japonia, co w moim brytyjskim rodowodzie, że tak powiem, motoryzacyjnym jest to porażka, ale dlatego jest tak cofnięte, żeby nie było go bardzo <laughs> widać po prostu, ale nie, no jest to Vitara.
Mhm. Suzuki. Rodowodzie, tak. Mhm.
Do tego jest skrzynia, reduktor także Vitara, most przedni Vitara pierwsza, most tylny Vitara drugiej generacji, a tak naprawdę Grand Vitara, więc jest to takie trochę połączenie kilku rzeczy.
Mhm. Połączenie.
Chodziło o to, żeby uzyskać z tyłu także niezależne zawieszenie.
Mhm.
Ale fajne jest to, że jest to jedno z rodziny jednej jakby marki, więc wszystkie te komponenty do siebie bardzo pasują. Może nie spółki, to bym przesadził, ale praktycznie spółki z lekkimi przeróbkami, tu podszlifować, tu troszkę przerobić.
Mhm.
I co? No i to właściwie wszystko. Wszystko od bezpieczeństwa, czyli już jednak z homologacją pasy bezpieczeństwa, z homologacją fotele, nawet wszystkie ubrania mamy z homologacją, majtki, <laughs> skarpetki, wszystko ognioodporne, niepalne.
Pasy, fotele. Mhm. Mhm.
Mam taką nadzieję, nie będę tego testował.
My również.
Oby. <laughs> I tyle, no.
Mhm.
I to jest auto i całe jego to, że tak powiem, bezpieczeństwo, tak?
Przemku, a ile czasu buduje się takie auto w ogóle? Od samego początku pomysłu, kiedy nagle wpadłeś, żeby...
Nie ma takiego, nie ma, nie wiadomo, nie wiadomo.
Nie ma. Ono cały czas się buduje.
To proszę, ono się zawsze buduje.
Mhm.
To jakby nigdy nie można powiedzieć, o, to jest proces skończony. Nawet jak obserwujemy sobie, jak przyjeżdżają takie Topowe teamy rajdowe, które i Dakar jeżdżą na Silk Wayu, czyli takim najważniejszym w Rosji rajdzie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To widać, że oni w ogóle jak przyjeżdżają na bazę imprezy, to pierwsze co mechanicy <laughs> robią, to je naprawiają. Widać, że to jest składane jakby, tak, to jest i tarcze są wymieniane wtedy coś.
Jedno. Mhm.
No jakby jest kupa roboty. To jest tak, że przyjeżdża taki zespół, taki już mega profesjonalny, 7 ciężarówek, 60 hostes i tak dalej i oni robią psztring i stoi auto.
Mhm. Tak.
Nie, nie, nie. Ono wyjeżdża, zaczynają rozbierać, już 2 dni przed imprezą rozbierają to auto i przygotowują do tej imprezy, więc
Czyli my w przyszłym roku, odnośnie tych hostes i tak dalej.
tak, te ciężarówki możemy pominąć.
To ciężarów pominąć, hostes.
<laughs> Ciężarówki to nie ma znaczenia, ale hostessy to tak.
Oczywiście.
60, pamiętaj.
60, będę pamiętać.
<laughs> Dobrze. Tak to wygląda, więc no, takie auto tak naprawdę myślę, że to jest coś, co ewaluuje. No, my też przecież pierwotnie myśleliśmy, że te wahacze będą, już jest zmiana, idą inne, idzie inny amortyzator, inne coś, no to się zmienia, to się zawsze będzie zmieniało.
Mhm. To się zmieni.
Poza tym trzeba pamiętać jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Naprawdę mówimy o eksploatacji pojazdu ponadnormatywnej. Takiej, to znaczy nie jest przewidziany żaden z tych pojazdów do tego, żeby je katować, więc to się urwie, to się zniszczy, to się zużyje dużo szybciej niż w takim codziennym.
No nic nie jest, tak, tak.
Pewnie jakbym jeździł nim codziennie rano do pracy i z powrotem, to oprócz wkurzania sąsiadów hałasem z rury wydechowej <laughs> to rano, to by było nawet miło i pewnie jego resurs pracy był bardzo długi. Natomiast tutaj, tu nie ma litości.
Gdzie można Cię zobaczyć w najbliższym czasie?
No bo ja Szczecinek za tydzień.
Bo ja Szczecinek za tydzień?
No od 19 do 21 baza jest w Szczecinku samym, na jakimś targowisku.
Mhm. Mhm.
Tak przynajmniej jest to opisane. I duża będzie duża, bo dużo załóg jest zapisanych. Ale samo jeżdżenie po pierwsze odbywa się na czarnym, czyli na poligonie na czarnym.
Mhm.
I tam będą główne odcinki rozgrywane w piątek, jak i w sobotę. Znaczy w piątek są chyba gdzie indziej, a czarne jest na sobotę. Ale to wszystko na bajaszczecinek.pl, tam wszystko można sobie dokładnie zobaczyć. Tam będą też mapki dla kibiców, gdzie można stanąć, żeby oglądać, gdzie, tak, żeby bezpiecznie po to robić, żeby nie dać się rozjechać, bo to nie jest komfortowe pojechać na weekend i dać się rozjechać rajdówce, nie?
Mhm. Mhm. Obserwować, tak. Tak. Bezpiecznie. Mhm. Wygrasz?
Nie, mam nadzieję, że ukończę. Ja nigdy nie myślałem sobie o wyniku jako o czymś, co ma determinować całe te starty.
Ukończysz.
To nie jest tak, że ja, kurczę, puchar, coś. Nie, dojechać, ukończyć.
Fun.
Tak, mieć przyjemność, mieć radość, ale też ważne było dla mnie to, żeby ludziom pokazać poprzez wszystkie materiały, które gramy, a wyprodukowaliśmy już przecież, kurczę, z 30 materiałów wideo od budowania poprzez starty, żeby pokazywać ludziom, jak to od tyłu wygląda, od tej kuchni, bo jakby zawsze można obejrzeć takie obrazki, o, przyjechało auto, zatrzymało się auto, ale jak to wygląda, co są badania kontrolne, jak wygląda odbiór administracyjny na rajdzie, jak w ogóle wygląda strefa serwisowa.
Mhm. Mhm.
Tu na Szczecinku chcemy w ogóle zabrać kamerę i przejść się po strefie serwisowej, żeby ludzie sobie zobaczyli te wszystkie teamy, te ciężarówki, no bo tego nikt nie pokazuje, a myślę, że ta kuchnia jest czasami fajniejsza, zresztą spektakularne programy kulinarne udokumentowują, że kuchnia jest fajna, nie to, co jest serwowane.
Mhm. Cała otoczka. Mhm. Tak. Najfajniejsza, a nie jedzenie.
No, poza tym jak w telewizji pokazać obiad, no.
Jasne.
Można go, znaczy nikt nie spróbuje, ale przynajmniej pokazać, jak powstaje i to jest fajne. I pokazał mi tą rajdową kuchnię, ale też rozumiem, że będzie szansa pokazania kuchni, jak u was się toczy takie różne rzeczy, jak 35% do farta na tarczach hamulcowych.
To już rozmawialiśmy. Oczywiście, że tak.
No właśnie, to pokażemy też kuchnię waszą, że tak powiem, jak wy to produkujecie.
Już w następnym odcinku będziemy tak. Dokładnie. Przemek, jako osoba, która Ci kibicuje, przede wszystkim też przedstawiciel firmy, która Cię wspiera, Gratuluję w ogóle pomysłu.
Dziękuję bardzo.
No i cóż, i czekamy na efekty, czyli do dokończenia.
Na Bajer Szczecinek, tak?
Tak, powodzenia.
Tak. Meta jest najważniejszym wyznacznikiem tego, że się udało.
Dziękuję.
Dzięki bardzo serdecznie.
Dzięki, Przemku. Dziękuję.
Pięknego dnia Wam życzę.
Dziękujemy.